Cześć, z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i tym razem, moi drodzy, porozmawiamy o kulturalnym fenomenie, jakim są Bridgertonowie, a przynajmniej o pierwszych dwóch książkach z serii. Szczerze mówiąc, moi drodzy, to zdziwiłam się, że dopiero teraz to nastąpiło, w trakcie trzeciego sezonu, kiedy postanowiłam, że no po prostu muszę kupić i przeczytać te książki, muszę wiedzieć, co jest dalej, muszę wiedzieć, co tutaj w tej literaturze, w tej trawie piszczy, bo no serial naprawdę jest bardzo, bardzo dobry. Tak jak nagrywam ten filmik, to właśnie wychodzi druga część trzeciego sezonu, nie mogę się doczekać, żeby przeczytać. No ale te książki mają w większości dobre 20 lat i no chciałam się przekonać rzeczywiście, jak dużo zmian było zrobionych, czy jest to podobny, a może wyższy poziom niż serial, no i przede wszystkim, czy rzeczywiście ta chemia, którą widzimy na ekranie, również jest tutaj zawarta. I muszę przyznać, powiem Wam od razu, że się na tych książkach nie zawiodłam. Ja ogólnie nie jestem łatwym przypadkiem, jeżeli chodzi o literaturę romantyczną. Bardzo wybredna jestem w tym gatunku i przyznam szczerze, że te książki naprawdę przypadły mi do gustu. Wydaje mi się, że głównie jest to osadzenie w tych ciekawych czasach, czyli właśnie tam 1800 hakiem. No, to daje mi, jako osobie, która no nie jest nie wiadomo jak wielką fanką romansów, no dodatkowe rzeczy, które mnie przyciągają, na które zwracam uwagę, które doceniam w trakcie lektury. Ja w ogóle lubię literaturę, powieści historyczne. No to też nie jest zazwyczaj tego rodzaju powieść historyczna, którą ja czytam. Także też no, dużo nowości dla mnie i też książka, która mi się wydaje, że jest na pograniczu co najmniej trzech gatunków literatury obyczaju, romansu, właśnie powieści historycznej i potencjalnie literatury takiej nawet młodzieżowej, bo jest to literatura na pewno należąca do lekkich, ale do tych przyjemnie lekkich. No bardzo, bardzo ciekawy pomysł. Nie dziwię się, że te książki odniosły już 20 lat temu, bo one na początku lat 2000 zostały wydane oryginalnie w Stanach chyba, albo w Wielkiej Brytanii.
na rynku zagranicznym. Nie dziwi mnie w ogóle sukces, jaki osiągnęły książki wtedy. Nie dziwi mnie, że... Dziwi mnie w sumie, że dopiero tak późno zostały chwycone jako potencjalny materiał na super serię telewizyjną, ale cieszy mnie, że w końcu to nastąpiło. Ja mam ze sobą lekturę dwóch pierwszych książek, które również odpowiadają fabułowo temu, co się dzieje w dwóch pierwszych sezonach. Później jest przeskok o jedną książkę. Ale mam pierwsze cztery w swojej biblioteczce, także na pewno te pierwsze cztery właśnie planuję przeczytać, a potencjalnie, bo ta seria ma chyba 8 albo 9 książek, potencjalnie wszystkie. Natomiast nie naraz, dlatego że jednak to jest dla mnie za dużo romansu, żeby czytać to wszystko w ciągu, się okazuje. Co powiem po lekturze? Jeżeli chodzi o książkę, jeżeli chodzi w ogóle o styl książek, to one bardzo skupiają się na historii, na jednej historii romantycznej w trakcie jednej powieści. Czyli mimo tego, że bohaterowie w trakcie całej tej serii książkowej no, są z nami cały czas, to w jednej książce po prostu znajdują się na trzecim czy czwartym planie, a w drugiej książce, a w następnej na przykład są na tym planie pierwszym. I to mi się bardzo podoba, dlatego że utrzymuje to moje zainteresowanie i też pozwala mi na to, żeby zwracać uwagę na te detale, które się właśnie dzieją w tle, poza tą główną historią romantyczną. W pierwszej książce mamy historię Daphne i Simona. Ogólnie jeżeli chodzi o sam romans, to powiedziałabym, że no nie było tu nic nowego, jeżeli chodzi o same te wątki romantyczne. Znaczy w ogóle te książki nie mają nie wiadomo jakiej innowacji. Co można powiedzieć, to na pewno, że bardzo, bardzo dobrze te wątki romantyczne są rozpisane. Dla mnie w pierwszej książce odczułam dozę troszeczkę takiej młodzieżowej naiwności, która nie do końca być może mi przypasowała, ale to jest osobiście, ale i tak była bardzo dobrze rozpisana. Także tutaj troszeczkę ta fabuła no bardzo, bardzo silnie nacechowana emocjami. Bardzo dobrze te emocje są też swoją drogą nacechowane i te relacje między bohaterami właśnie i pierwszoplanowymi, i tymi z tyłu trochę Są również dobrze rozpisane, na tyle dobrze, że wydaje się, że rzeczywiście poznajemy te osoby. Wystarczająco dużo, że tak powiem, jest o nich wspomniane, albo wystarczająco mało czasami, żebyśmy mogli właśnie szybko taką sieć powiązań sobie w głowie utworzyć na temat tego, kto jest kim, jakie są jego główne cechy charakteru, żeby coś takiego zrobić, a dużo się postaci tak naprawdę w tych książkach pojawia, trzeba umieć dobrze pisać. I muszę oddać autorce, że rzeczywiście te wątki, te postacie, które w środku tutaj znajdujemy, są przemyślane i są dobrze rozpisane. I to jest, mi się wydaje, połowa sukcesu tej książki. No drugą połową jest po prostu bardzo ciekawy pomysł na samą fabułę, co składa się na naprawdę przyjemną, naprawdę wciągającą serię romansów. A ja nigdy nie czytałam serii romansów. Ja czytam romans zazwyczaj dotychczas, bo w tym roku to przebiję raz w roku. Zazwyczaj mam taką ochotę na typowy romans, gdzie to jest główny wątek. Lubię wątki romantyczne, ale wolę, kiedy są wątkami drugoplanowymi zazwyczaj. Także rzadko, rzadko czytam więcej niż jedną, a w tym roku być może przeczytam aż 4. Tak dobre są te książki. Czy jest dużo różnic między tym, co się dzieje w książkach, a tym, co jest w serialu? Tak, jest dużo różnic. Przede wszystkim na pewno serial skupia się dużo bardziej na tym, co się dzieje w tle. Książki, tak jak wspominałam wcześniej, skupiają się głównie na tej głównej historii miłosnej i reszta to jest dodatek i tło. A w serialu skupiamy się na wielu wątkach jednocześnie. Co w sumie dla telewizji moim zdaniem się bardzo dobrze sprawdza. Natomiast w książce rzeczywiście tych wątków pobocznych jest dużo mniej. Jeżeli chodzi o te główne z kolei wątki, to one są, przyznam szczerze, zadziwiająco podobne, bo myślałam, że rzeczywiście biorąc pod uwagę, że bardzo duża wolność jest, jeżeli chodzi o przeniesienie w te czasy, że wiecie, mamy dodatkowe wątki związane kulturowe, które Netflix tam sobie wrzucił, właśnie związane z kolorem skóry, z rasizmem i że tak powiem, tego rodzaju historie. No, w tych książkach szlachcicami są biali ludzie, tak jak to było w Anglii XVIII-wiecznej, więc jakby tych wątków w ogóle nie ma. To są wątki jakby wymyślone stricte pod serial. Natomiast Jakby sam przebieg tych historii miłosnych, które no jednak i w książce, i w serialu no są tym daniem głównym, po które się tam zebraliśmy, czy przed ekranem, czy przed książką, są bardzo, bardzo podobne. A rzeczywiście są jakieś odejścia od powiedzmy, że nie wiem, spotykamy się inaczej, spotykamy się w innym miejscu, ktoś mówi coś innego, ale generalnie naprawdę na pewno, szczególnie w pierwszej książce, bo w drugiej książce jest troszeczkę więcej widać było, że delikatnie więcej tych zmian tam w serialu było. W pierwszej książce rzeczywiście historia miłosna Simona i Daphne jest bardzo, bardzo podobna. I w sumie cieszę się, że mimo tego, że na pewno estetycznie i tak kulturowo odjechaliśmy troszeczkę w Netflixie od tego, co się dzieje w tych książkach, to zrobiliśmy to delikatnie na tyle, że przynajmniej nie zmieniamy tutaj tych głównych wątków fabułowych w tych książkach, które są bardzo dobre. Więc tego, co najlepiej jest w sumie rozpisane w tych książkach, jest wszystko zostawione. Jest tylko kwestia, że Netflix na to po prostu rzucił dodatkowo kilka rzeczy. No też wiecie, to jest też kwestia tego, że no książki mają między 300 a 350 stron każda, a w serialu mamy chyba 8 odcinków, każdy po godzinę, czy tam 40 minut, więc wiadomo było od początku, że jeżeli chcemy zrobić z jednej książki jeden sezon, że będzie tam dużo rzeczy dodane, czy wydłużone, czy jakoś ubarwione, bo to musiało się tak wydarzyć, jeżeli taka jest decyzja. Natomiast zostało to zrobione nie kosztem głównych wątków w książce, więc to cieszy. No ja jestem fanką zarówno już teraz, zarówno książek, jak i serialu. Uważam, że bardzo dobrze się dla tych w ogóle gatunków stało, że Shonda Rhimes, czyli Shondaland, ta firma produkcyjna, wybrała akurat te książki, dlatego że od jakiegoś czasu, no wiecie, ten główny boom na komedie czy dramaty romantyczne, no był tak z 10 lat temu w telewizji, może 15 nawet, i taka trochę posłucha była na tym froncie, to dało się to odczuć i rzeczywiście nawet ja nie wchodziłam często No mówię też, czytałam tylko raz w roku, więc moje jakby u mnie też stosunkowo niskie to było zainteresowanie, jeżeli chodzi o czytelnictwo, a na pewno i produkcje w tych gatunkach i książki właśnie romantyczne bardzo zyskały dzięki popularności i tej serii książkowej, która teraz wiedzie drugie, trzecie i czwarte i piąte życie, teraz mam wrażenie, bo swoją drogą bardzo ciężko skupić te książki. To na pewno autorka teraz no jest, pewnie jeszcze dochodzi do siebie, jak ogląda sobie wyniki sprzedaży swoich książek, ale no na pewno też wzrasta tutaj zainteresowanie w ogóle w tym segmencie, który ja uważam, że również od czasu do czasu, jak każdy segment literatury, powinien mieć swoje 5 minut. I bardzo się cieszę, że wybraliśmy książki naprawdę dobrej jakości, żeby komuś te 5 minut, żeby ten efekt lawinowy rozpocząć właśnie w miejscu dobrej, naprawdę dobrej literatury. Ja te dwie książki, znaczy w ogóle te cztery, które kupiłam, gdzieś tam są za mną, czytam w oryginale. Dlatego w sumie nie chciałam, ale tak wyszło z powodów technicznych, ponieważ no jak mówiłam, w momencie, kiedy serial wyszedł, ten trzeci sezon, było, no wyprzedały się te książki, trzeba było troszeczkę tam zakombinować i przyznam szczerze, że taniej było mi kupić 4 książki po angielsku niż 4 powieści po polsku. Co nie powinno się wydarzyć, a wydarzyło mi się to w bardzo krótkim czasie drugi raz już, także nie do końca rozumiem, co tam się dzieje, bo to nie do końca jest też tylko i wyłącznie kwestia dostępności, bo ceny, w jakich te książki teraz tutaj szarżują ze względu w Polsce, ze względu na popularność, są wyższe niż za granicą, także nie wiem do końca, co tu się dzieje. Natomiast no, zdziwiło mnie to, że rzeczywiście dla mnie było korzystniej kupić 4 powieści po angielsku i sprowadzić je w zasadzie z zagranicy, niż kupić je w Polsce. To jest bardzo dziwna rzecz, która się dzieje u nas na rynku wydawniczym ostatnimi czasy, także zobaczymy, w którą stronę jeszcze będę sobie to obserwować, co tu się dzieje, bo no, jest to dziwne. Jest to naprawdę dziwne. No ale to, że tak powiem, taka dodatkowa anegdota związana z tymi książkami. Ja naprawdę muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona z tego, że udało mi się dotrzeć do tego rodzaju literatury, dlatego że też, że te książki romantyczne, które tam powiedzmy czytam raz czy góra dwa razy w roku wcześniej wybierałam, nie do końca przynosiły mi taką satysfakcję, jaką przynosi mi ta seria. Bo w momencie, kiedy ja chcę czytać romans, to właśnie chcę, żeby to był taki romans, który jest Który ma dużo intymności, który jest wciągający, który jest właśnie bardzo dobrze rozegrany emocjonalnie, ma dużo napięcia, ale nie za dużo i który niekoniecznie promuje jakieś takie związki, no wiecie, czy toksyczne, czy jakieś takie oderwane od rzeczywistości, czy jakieś takie wątki promujące, czy przemoc, czy tam, no różne rzeczy teraz w tych romansach tam się dzieje. Wiecie, macie same, są nawet podgatunki romansu, żeby wiedzieć dokładnie, gdzie można znaleźć przemoc, gdzie można coś tam. Ja nie jestem tym zainteresowana do końca. Ja mam, tak jak wspominałam, wysokie wymagania, jeżeli chodzi o ten gatunek. Jeżeli czytam literaturę romantyczną, to chcę czuć motyle w brzuchu. I tutaj tak było, zarówno po pierwszej książce byłabym skłonna uwierzyć, że jest to po prostu przypadek i zauroczenie troszeczkę też serią, właśnie tym serialem, ale jeżeli dwie są dobre, to znaczy, że prawdopodobnie, co zbadam jeszcze, że wszystkie są dobre. I uważam, że decyzja, żeby każda książka była o kimś innym w kontekście tych wątków głównych, jest jedną z lepszych, jaką autorka mogła popełnić, dlatego że nie ma nic gorszego niż taki rozwodniony, rozciągnięty wątek romantyczny, romans, który trwa 300 stron, zanim dojdzie do pierwszego dotknięcia ręki, a 3 tomy, zanim się pocałujemy. To nie jest ten rodzaj romansu, w którym ja jestem zainteresowana i dlatego, a to mogłoby dojść, gdybyśmy skupiali się tylko na jednej parze, no powiedzmy przez dwa, trzy tomy. Także bardzo się cieszę, to jest bardzo dobra decyzja, też właśnie wspomaga to napięcie i tą dynamikę, której ja potrzebuję, żeby być wystarczająco zainteresowana daną historią miłosną, żeby jej poświęcić no, kilka dni czy 400 stron. Także naprawdę jest to, powiedziałabym, bardzo mądrze napisana literatura romantyczna i myślę, że jeżeli szukacie tego rodzaju literatury, to warto, jeżeli jesteście fanami serialu, to również warto, jest troszeczkę nowych rzeczy do odkrycia tutaj w środku. Oczywiście nie jest to nie wiadomo, wspominałam, te główne wątki się bardzo pokrywają, także to nie będzie jakaś rewolucja, ale naprawdę pomimo tego, nawet jeżeli ja już wiedziałam, jak się skończy dana historia miłosna, a mimo tego bardzo szybko doczytałam do końca, dlatego że książka mnie na tyle wciągnęła, to znaczy, że pani Julia Quinn wie, co robi. Oczywiście te zmiany, które są w serialu, mogą się komuś nie podobać, Mi nie przeszkadzają, nawet się podobają. Także to jest jakby takie moje osobiste zdanie, ale też rozumiem, że jeżeli ktoś najpierw czytał, a potem oglądał, to rzeczywiście te zmiany to może być za dużo. Ale wydaje mi się, że zostało to zrobione również tak, no również to zostało przemyślane i właśnie chociażby ta wierność temu głównemu wątkowi tutaj wiele, wiele ratuje. Ja jestem ciekawa, czy właśnie miłośnicy, czy osoby, które czytają więcej romansu niż ja, również uważają, że ten romans jest na takim wysokim poziomie, jak ja myślę. Czyli co uważacie? Dlatego, że jeżeli czytacie więcej romansów niż ja, no to być może dostrzegacie coś więcej. Ja mam wysokie wymagania, ale nie mam bardzo wysokiego doświadczenia w tym gatunku. Dlatego tutaj właśnie, że tak powiem, takie dwie moje cechy się spotykają i jestem ciekawa, jakby to wyszło właśnie na przykład, co by powiedziała osoba, która czyta tych romansów, powiedzmy, nie wiem, która czyta 10 w roku, a nie 1 czy 2. Natomiast ja tą literaturą jestem zachwycona, bardzo Wam polecam. I tak jak mówię, jeżeli lubicie czytać po angielsku, to można dostać, chyba ja na Amazonie kupiłam. Także taki pakiet właśnie 4 książek od razu, ale też w wersji polskiej jest tam 500 okładek, można kupić też używane, dlatego że te książki są stare. I te książki w Polsce też już wyszły pięknych, ładnych parę lat temu i jeżeli chcecie sobie zaoszczędzić, a literatura w środku się nie zmieniła, to też polecam Wam bardzo, żeby sobie zobaczyć jakieś książki używane tutaj, bo po prostu różni się to, że jest starsza okładka. Zresztą ja mam chyba nową okładkę tylko właśnie na tym pierwszym, tą Netflixową, a wszystkie pozostałe już są właśnie też z tego wydania, które tam było wydane 20 lat temu za granicą. Także jeżeli okładki nie są dla Was ważne, to też potencjalnie dobry trik, żeby sobie przeoszczędzić. No i co? I to chyba moje wszystkie przemyślenia na temat tego super serialu i tych wspaniałych książek. Ja nie ukrywam, że no lecę oglądać, nie? No i ode mnie to chyba tyle. Jak zwykle nie ma zakończenia. Narka!